Siema, z tej strony Kasperuu, witam was w kolejnym odcinku Matchkinga. Tym razem wylosowało nam się Mirage. Ja polecę tutaj A. Trochę inaczej mikrofon ustawiłem, ponieważ chcę, żeby lepiej było mnie słychać. Ponieważ jest wieczór i ja będę cicho mówił, dostałem od razu bułę. Dostał ładnie łeb. One shot.
Short.
Znowu dostałem najda pod nogi jak zawsze. Czekaj, tutaj. Dobra, z shorta pójdzie. Dwa pany. One more short. Siema, tak na szybko. Przypominam, że organizuję giveaway na tego kałaszka. Aby wziąć udział, zostaw lajka, suba, zajrzyj do opisu albo kliknij w przypięty materiał, który wyświetli ci się teraz. Nie przedłużając, wracamy do odcinka. Ale nie ma defa. Ała, zabolał ten nade. Czemu oni tak wszyscy ściaśnieni? Tu jeden wyłapany. Kon. N C T. Chyba nie. Dobra. Kuchnię sprawdzę. Ładnie. I z gali. No. Rzucę C T. Dobra, bez flasha. Palimy schody. Trafiłem, trafiłem.
Short.
O! Na drewnie będzie. Zabił go. Na blisko. W zasadzie nikogo nie było.
Uh, ladder room, ladder room.
Ladder.
Wrzucę do dżungli.
B is clear, by the way.
To mógł być backshot. W zasadzie C T w dżungli podobno był.
Window one still.
Oj, już się bałem.
Last was ladder room?
No, I think he went. It was this guy, yellow kill.
Nie wiem, gdzie jest ostatni. Tu jest. Dałem. Okej. Mogło wyglądać dla niego jak prefire. Oj, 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 oj.
We win.
Should we go back?
One beside. We can rotate from it. Spróbujemy midem. Ja jeszcze rzucę smoke'a tutaj, żeby ich zmylić. Dobra, myślałem, że to jest przeciwnik.
No niech tam pójdzie pierwszy. Ja się trochę boję. One shot. Short, short.
Run for up.
Wait, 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 wait.
Jeszcze mi rzucił tu flasha.
Two, two, two kitchen.
Kurde no. Gdyby mój mi nie rzucił flasha, ja się bałem, że się oślepię. Ale mogłem po prostu próbować strzelić w tamtego gościa. Trudno. No i paki nikt nie wziął. Co to chyba? Już się bałem. Ten flash chyba poszedł na midzie. No nie mogę. Last short, short.
Last shot, last shot. Wait, wait.
Ile mu dałem? pięćdziesiąt trzy. Nie umiem sprayować w C S dwa. Dobra, zobaczmy, jak tam pójdzie po C T. Ale to chyba będzie... Kurde, w ścianę strzelam. Ada mi nie wychodzi też.
Heretic.
Został jeden. Underwood. Pod drewnem tam był, strzela właśnie do mnie. Noż. Dobra, dwa tapy dostał. Tu w kuchni gdzieś. To jest eko w sumie, ale defa nie ma. Kałaszka byłoby fajnie zgarnąć. Dobra, przynajmniej kałach zasejwowany. Dobra, pomarańczowy sobie poradzi? Nie poradził sobie. jeden v trzy. Mam defa. Ale mnie wychylił. No nie. dziewięćdziesiąt jeden w pięciu. Jak się okazuje, to mi nagranie się popsuło. Jak widać, w sensie zamiast pauzować, to wyłączyłem nagrania. Nie wiem kiedy nawet. Jak widać, w poprzedniej rundzie trzy fragi zdobyłem. Poszło ładnie. Mam nadzieję, że dużo materiału nie straciłem. Dobrze, że w pięciu gramy jako C T.
Jeden wyłapany. Drugi wyłapany. Teraz troszkę pewniej. Aimuję. Po tamtych trzech fragach. Pod A był i ostatni może być pałac z mojego game sensu. Ale jest na midzie. Na zakręcie.
Bomb in the middle, next to the T V room.
Wyszedł już. I mamy znowu trzy fragi. Pięknie. Nastakujemy się A tym razem. Ja sobie zajmę pozycję na tikecie. Nie powinni się mnie tu spodziewać.
Palace, palace.
To jest bardzo niebezpieczna pozycja. Ale może być opłacalna. Pałac był. Spróbuję wysadzić tam tylko smoka. Ticket. E, I mean Tetris. Dobra, padł. Widziałem w tym smoku tylko jego nogi. Under window? Rzucimy sobie smoka tu.
Maybe under.
Okej. Dobra. Ładnie złapany. Nie wiem, czy był w pałacu, czy nie. Smida zdjęty. Musiałem poprawić. Las palace. Nice, G G, łatwiutko. dwadzieścia czternaście. No jest dobrze, jak na silverka tutaj. Z poprzedniego lema. Widzimy się znowu tym razem na Duście. Znowu druga gra to Dust. Po tym meczu jeszcze dropa dostanę. No, sześćset P D. Muszę celownik zmienić, bo mnie idzie z tym celownikiem zupełnie. Może któryś z sojuszników będzie miał lepszy, to sobie skopiuję. Ten wygląda spoko. Który to jest? To jest ten.
Guys, guys, one H P, one H P, go, go, ერთი ტყვია! ვაი, შეგამოყლებებულო, ერთი ტყვია გააკეთე.
Skiną. Dobra.
ეგრე.
Nice.
ვაი, რა ყლე.
Coś tam się kłócą, nie rozumiem za bardzo. Bomb T-spawn. Paka na respie? O, był ktoś na longu. Dobra, skarnięty. Hi bomb. Last B. Dobra, ale ja paczkę mam. Tutaj. Elegancko. Czemu w dwójkę patrzymy tylko longa? Trójka, nie no. Shorta nikt nie spojrzy. No, zaraz się tam wbiją. Już wchodzą. Dobra. Nade smoka.
Ah, middle.
Pod respem chyba był.
Short, short, A.
Nie mogę wskoczyć. Ale już smoke upada, więc wycofam się powoli. I have short. Paka na shorcie.
Yes, short.
No one B. Dobra, wiedzą, że tu jestem.
He's low. Go be someone, go be someone.
Oj, wybiegli. Dostał jeden ode mnie.
Nice, we have bomb B.
Ja bomb. Będę patrzył C T. Nie spodziewałem się, że tak wejdą agresywnie.
Middle, middle, last middle.
Dobra.
Nice.
Akurat zerknąłem na mapkę, jak wybiegli. Kałaszki jakieś, nie sięgnę nawet. Dostał? One long, low H P. Stawimy się przy aucie. Trochę goofy zagrałem, ale niech będzie. Już chyba nie wejdą. Tam mi patrzy żółty. Dobra. Będę patrzył deep. Oni mogą rotować. On zrzucił tam smoka. Spoko. Dalej mid. Leży. Chyba ten sam. Tu będzie. Czekałem na tamtego. Elegancko. Nie wiedzieli o mnie, bo się długo chowałem. Ostatnio nie wiem, czy z longa nie był. Przejdziemy sobie powolutku na A. Dobra. Jest czysto. Mida mi patrzą. Tylko że info nie dają. To też jest mylące. On se tu na łoku szedł. Nie idź na longa. No na shorta, typie. Co ty robisz? Mid, tam słyszę kroki. Tu gdzieś awka jeszcze była. Mamy pakę? Lower.
Dwóch tam jest. Ładnie, najdę. Szyszka poszła. W ogóle pleców nie patrzy. I ostatni, nie wiem gdzie może być. Za plecami wątpię, że mi przeszedł. O! City.
ვაიმე, საიდან ჩამომიხტა?
Ładnie, cztery K. Kałaszka sobie wezmę, spróbuję się z kałaszkiem. dziesięć dwa. Daścik mega ładnie wychodzi. I znowu idzie ze mną longa. Po co? Nie wiem, czy to widziałem, czy nie widziałem. Właśnie widziałem. A wiesz co? Oj, zostałem skanowany. Jestem tutaj sam. Dobra, poczekam, aż będą tuptać. Aj, troszkę zły timing. One long. Chciałem zasmokować sobie shorta. Nie wiem, czy dostał skanem. Nie doleci nade nawet. Teraz dostał skanem. Nie, sam siebie zaflaszował. A ja nie trafiłem. Dostał. To teraz ktoś inny ode mnie łeb dostał. Jeszcze Counterstrike not responding skraszował. Dobra, dołączyłem. Na pistolkę. Ucieka. Jeszcze zgarnięty. Ewentualnie midem mogę zajść. Dwóch na midzie. Jeden mi tu skraca nawet. Widziałem go. Nie wiem, czy on mnie widział. Chyba nie. O, na blisko był. Two C T, one low. Powinien mieć lowa. Two C T. No, dziewięćdziesiąt w pięciu. No to trafiałem go. Naprawdę M P siedem tylko słaba jest? Tamten ma auga.
Umieram. Jak oni patrzą? Jak on mnie spikował? Obiegł całego boksa i mnie zabił? Gdzie dwóch moich stało na midzie. Jeszcze wiedzieli, że ja się tam strzelam. Tu rzucę mojemu M K. Dobra. Wszyscy? Wszyscy. Ładnie. dziewięćdziesiąt dwa dostał. Okej, dzisiaj mamy dwa zwycięstwa. To za wczoraj. Remis i yy, przegrana, tak? Tak. Oj, Recoil i Safari. Nie, nie Safari, tylko Polar Mesh. Dobra. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.